Witam serdecznie, nazywam się Michał Niemczyk i chciałem Wam dzisiaj trochę opowiedzieć o monetach próbnych, czyli co to są monety próbne, dlaczego są droższe od obiegowych i ile kosztują i czy na pewno są droższe od obiegowych, czyli numizmatyczne ABC. Mamy wiele monet do zbierania, wiele typów, monety kolekcjonerskie, monety inwestycyjne, monety okolicznościowe, monety obiegowe i oczywiście monety próbne. Do jednych z tych najpopularniejszych oczywiście należą monety obiegowe, do których muszę wytłumaczyć, co są monety obiegowe, ponieważ nie możemy wtedy przejść do monet próbnych, o których będzie ten odcinek. Więc monety obiegowe są po prostu wybijane w ogromnych nakładach. Są to pieniądze, są to monety, którymi nic innego jak po prostu płacimy w sklepach. Płaciliśmy w sklepach, płaciliśmy na targach kiedyś. Monetami obiegowymi głównie nazywamy właśnie monety z okresu II RP i PRL, dlatego że jest to po prostu dla nas najbliższe okresy. Natomiast pamiętajcie, że wtedy już możemy nazywać monetami obiegowymi również dukaty, talary, trojaki, orty, no bo wtedy też się nimi płaciło. Chociaż jest to nazywane monetami starej Polski. Natomiast to też były monety obiegowe. I każdy kolekcjoner, niezależnie od tego, co kolekcjonuje, jaki typ monet wybierze, musi zetknąć się z tematyką monet próbnych, banknotów próbnych, medali próbnych, wszystkiego, co po prostu wydaje dany rząd, dany kraj, dany emitent. Po prostu jest to normalne, wpisane w prowadzenie każdej działalności, również wybijania monet. Numizmatyka oczywiście nie różni się w przypadku innych branż, w tym przypadku do innych branż. Po prostu monety próbne są to monety, które są wybijane, aby pokazać, jak będą wyglądały monety, które będą wybijane, jak one się zachowują, jak wyglądają w innych metalach, czy na pewno spełnią oczekiwania osoby, która zamawia. Czyli po prostu jeżeli u nas rząd w danym momencie zamawiał taką monetę, również szef mennicy bądź po prostu ten sztab ludzi otrzymywali monety próbne, aby zobaczyć, jak one sprawdzą się, jak one będą wyglądały na żywo. Czyli można powiedzieć, że są to takie testowe monety wybijane od początku istnienia, podejrzewam, każdej tutaj monetarnej instytucji na świecie. Wybrałem dla Was trochę monet różnych, ale to powiem później, ponieważ chciałem pokazać, jakie są różnice cenowe. Jaka jest mocna różnica pomiędzy monetami obiegowymi a monetami próbnymi, dlaczego monety próbne są tak drogie w stosunku do monet obiegowych i chyba dlaczego tak dużo osób chętnie kolekcjonuje te monety próbne od początku istnienia numizmatyki i zawsze budzą największe emocje. Opowiem Wam też o takim bardzo ciekawym katalogu. Tutaj stworzyliśmy taki katalog do naszej ostatniej aukcji, właśnie najcenniejsza kolekcja międzywojennych monet próbnych na aukcji. To też Wam trochę opowiem tutaj, pokażę kilka wykresów. No i oczywiście opowiem o samym podsumowaniu rynku, jak on wygląda tutaj próbnym. Słuchajcie, jeżeli chodzi o monety próbne, no to oczywiście najłatwiej je odróżnić, szukając napisu próba, ponieważ każda moneta próbna powinna posiadać napis próba, chyba że jest to moneta właśnie bardzo rzadka, a wtedy one nie posiadają monet, znaczy nie mają napisu na monetach takiego małego próba, po prostu są wybite w innym metalu. Wyróżniamy różne typy monet próbnych, główne. Zacznijmy od monet seryjnych. Są to monety po prostu, które były bite w Polsce ostatni został wybity w 1994 roku i były bite głównie od 1949 roku. Były to monety oczywiście też od 1923, kiedy to była międzywojnia, natomiast skupmy się tutaj na monetach PRL, ponieważ tutaj najłatwiej to też pokazać. Potem skupimy się na monetach drugiej RP. Ostatnie były wybite w 1994 roku i oczywiście one były wybijane w bardzo niskich nakładach, były wybijane w mosiądzu i w niklu. Monety seryjne po prostu to są monety, które służą do udokumentowania polskiej historii menniczej, czyli przeznaczone dla muzeów, dla osób związanych z numizmatyką, dla osób związanych tutaj właśnie z rządem, aby po prostu udokumentować te nasze historyczne osiągnięcia, bądź też po prostu jakieś ważne historyczne rzeczy dla Polski, czy to zwierzęta, czy osoby, czy historyczne miejsca w Polsce, czy zabytki. To wszystko właśnie jest udokumentowane na naszych monetach. Zobaczcie, jak na zdjęciu wygląda 2 złote, które było wybite w mosiądzu. To na pewno znacie tą monetę, ale w aluminium. Taka sama moneta została wybita właśnie w próbie w mosiądzu w nakładzie zaledwie 100 sztuk. Dzisiaj są to monety bardzo rzadkie i osiągają ceny około kilku tysięcy złotych na aukcji. Analogicznie taka sama moneta w aluminium w słabym stanie zachowania może osiągnąć 5 złotych, ale może też osiągnąć również jakieś tam kilka małych tysięcy złotych, czyli 1000-1500 złotych w pięknym stanie zachowania. Monety próbne akurat w tym przypadku są droższe kilkukrotnie, ponieważ ten nakład jest znikomy. Następnym tematem, który jeszcze tutaj chciałem poruszyć przy monetach próbnych seryjnych, to oczywiście są próby niklowe. Ostatnio mieliśmy przyjemność na aukcji sprzedawać wielką kolekcję monet próbnych. Cała kolekcja liczy 389 egzemplarzy i każdy egzemplarz pojedynczy został wybity w niewielkim nakładzie tylko 500 sztuk, więc jak widzicie, można powiedzieć, że monety niklowe są rzadsze od niektórych talarów polskich, ponieważ nakłady talarów były większe niż tych monet niklowych.
Monety niklowe były bardzo trudne do zdobycia. Ogólnie były przeznaczone głównie dla właśnie tak jak dla instytucji finansowych, aby pokazać, dla muzeów i można było je jeszcze zdobyć, jak się było po prostu mocno zasłużoną osobą w Polskim Towarzystwie Numizmatycznym, czyli dla numizmatyków tam wyższego szczebla. Następnie na rynku bardzo trudno było je odkupić. Dzisiaj jest jeszcze trudniej. Taka ciekawostka, w 2007-2008 roku kolekcja pełna nikli kończyła się za około 100-120 tysięcy złotych. Dzisiaj pełna kolekcja nikli to jest około 300 tysięcy złotych na aukcji. Właśnie ostatnio osiągnęła wyśmienita kolekcja zbierana przez jedną osobę i to nie jest tak, że dzisiaj bardzo rzadko się tak zdarza, że mamy na przykład chcemy dzisiaj kupić tą całą pełną kolekcję od ręki, będzie bardzo trudno nam kupić taką kolekcję, będziemy musieli pewnie zbierać egzemplarze brakujące, dlatego tak chętnie one są kolekcjonowane. Następnym tematem oczywiście są monety emisyjne. To jest oczywiście wprowadzenie, jak sama nazwa mówi, czyli przed emisją. Czyli są to monety już bite w tym samym metalu, co moneta docelowa, natomiast nakład jej to jest od kilku do kilkudziesięciu sztuk. Takich monet w ogóle można powiedzieć nie występują na rynku, ponieważ one zostają już głównie tylko chyba w Narodowym Banku Polskim bądź w jakichś muzeach dla instytucji państwowych, aby zobaczyć, jak to historycznie wyglądało. Następną to są oczywiście monety próbne technologiczne, czyli monety próbne wybite przez mennicę w trakcie przygotowania tego całego procesu produkcji, aby już będzie odpowiednia wielkość jak oryginału, natomiast mogą się różnić jeszcze tutaj stopami i mogą być inne wizerunki, natomiast krążek już musi być przygotowany. My akurat w naszym dorobku aukcyjnym mamy wyłącznie monety 5-złotowe i 2-złotowe z mennicy z lat 94, żeby pokazać, jak będzie wyglądał krążek 5-złotówki. Więc tutaj takie monety i taka moneta to już nie kosztuje 5 zł, tak jak nominalnie powinna kosztować, tylko że sięgają rzędu tutaj tysiąca, od kilkuset złotych do kilku tysięcy małych. Więc jak widać, tych odmian jest dużo, tych takich najrzadszych, najciekawszych monet próbnych. Ale oczywiście mamy też monety dostępne dla nas, dla zwykłych zjadaczy chleba, które są dostępne, które były dostępne, bo już dzisiaj akurat monet próbnych nie wychodzą na rynek, przynajmniej z tego co nam wiadomo. To były oczywiście monety próbne kolekcjonerskie. I to są już monety popularniejsze, wybite w większych nakładach, głównie właśnie dla rynek, dla kolekcjonerów, aby zobaczyli, jak wyglądały monety kolekcjonerskie wybite w próbie. One są bite również w srebrze, w miedzioniklu i one różnią się cenowo bardzo mocno, ponieważ srebrne oczywiście będą droższe od miedzioniklowych, chociaż nie zawsze. Natomiast tutaj mówię głównie o PRL-u, gdzie te monety Miedzioniklowe osiągają około 100-200 zł, natomiast są też przypadki, gdzie taka miedzioniklowa w znikomym nakładzie potrafi osiągnąć kilka tysięcy złotych do kilkunastu tysięcy złotych, ale to też wszystko zależy od nakładu, który został wybity takich monet. One są oczywiście wybite w stemplu zwykłym, stemplu lustrzanym, więc też tutaj jest dużo odmian takich monet. Zobaczcie, jak wygląda moneta srebrna z Mieszko i Dąbrówką. Ona ma napis próba po prawej stronie. Taka moneta to dzisiaj około 400-500 zł. Analogicznie zobaczcie, jak próba CUNI, czyli miedzionikiel, Centrum Zdrowia Dziecka, 20 zł. Jeszcze kiedyś taka moneta dostępna za 40 zł. Dzisiaj trzeba zapłacić około 100 do 200 zł za taką monetę. Bardzo łatwo też odróżnić, nie zawsze to jeszcze jednak dotyczy monety PRL, ponieważ ludzie przekładali z pudełka do pudełka. Bardzo łatwo odróżnić monetę próbną, ponieważ one w oryginalnych opakowaniach są w kolorze czerwonym. Tutaj akurat mamy, my przed chwilą pokazywaliśmy w niebieskim, też były w niebieskim, natomiast Wy powinniście szukać po prostu napisu próba. To na pewno Wam da pierwsze wskazówki, że może być to moneta rzadka.